Zabawa polega na tym, że za chwilkę dwie z tych trzech fantastycznych osób wykonają jakąś scenę na, na scenie. Trzecia dojdzie, żeby spuentować, a później pokombinujemy, żeby ta scena była jeszcze fajniejsza. Razem z waszą pomocą będziecie mogli mieszać w tej scenie tak, jak tylko sobie yy, chcecie. Jeżeli chcecie. Zakładam, że tak. Proszę Państwa, więc Zukak i Róża zostaną ze mną na scenie, a Kukl na chwilkę y, zrobi krok w bok, żebyśmy rozdali postaci. Kim chcielibyście, żeby, żeby w tej scenie y, była Róża? Muminkiem? Czy coś doprecyzujemy? Któryś z tych muminków? Jaki muminek? Mama Muminka? Dobra. Chociaż w przyszłości akurat Muminek jest super, super petardą, starajmy się... Sukcesem! Starajmy się, błagamy was o to, yy, sz, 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 dawać sugestie niezwiązane z rzeczywistością tu i teraz, gdyż ona jest mdła, nudna i, i, i fiutowata, kiedy się ją widzi w telewizorze. Błagamy, żadnych dot, żadnych tamtych innych asów w przestworzy. Yy, wolimy wymyślać abstrakcyjne rzeczy. Oto, proszę państwa, Zukak, który ma niewidzialną fryzurę. Kim on jest? Kodżak, słyszał pan tego, co mówię? O rzeczywistości, o telewizji. Muka też jest. Bucha? Z telewizora. Z książki. Kim on jest? Jakiego rodzaju mężczyzną? Fryzjerem? Niech będzie fryzjerem, ale niech będzie jakimś fryzjerem. Ju! Jakim fryzjerem? Jakim? Mordercą, dobrze. Zukak jest fryzjerem mordercą. Przy mamie mumin, muminków to ulał. A to jest, a to jest Paweł Kukl yy, i, że tak powiem, będzie puentował scenę, kim on jest. Proszę pana. Żelazkiem? Czas rozpocząć wersję zero. Tak.
Ding dong. Ding dong, ding dong.
Odstawię torebkę. Kto tam? O mój Boże, ja tak długo czekałam na przycięcie kwiatów, no całą wiosnę!
Tak, jestem. A, bardzo mi miło. Fryzjer, morderca. Zabijam żywopłoty na raku czachu.
O mój Boże. O mój Boże, aż się zgrzałam.
Mała Muminka, nie lękaj się! Przyszedłem cię uratować!
Hop! Proszę Państwa, a teraz pora, żebyśmy zmienili tą scenę. Ona była zajebista, jak słychać po reakcjach, ale y, pokombinujmy, czy mogłaby być jeszcze lepsza, albo inna. Y, czy ktoś ma pomysł na jakąś konwencję, styl, taką uwagę reżyserską, która mogłaby zmienić wszystko, co tutaj do tej pory widzieliście? Musical!
Hollywood!
Po alkoholu? O, to jest taki dobry, biesiadny temat na początek. Spróbujmy, proszę Państwa, ta sama scena, tylko że po tonie alkoholu.
Coś mi szura. O Jezus! O Jezus, kto tam?
Mamo! Chodź się prasować!
Tadam! Chciałbym zwrócić Państwa uwagę na absolutną, e, absolutny geniusz w kreacji e, pijanej mamy Muminki. Od razu zrobiła się ruska taka, <laughs> taki ruski akcent. No dobra, wracamy do wersji zero i zmieńmy tą scenę jeszcze raz. Co innego, jakaś uwaga, styl, konwencja. Po, po staropolsku? Czy istnieje szansa wtrącenia w delikatną nutę tradycji? Słuchaj, nie słyszałem, bo mówiłem o tym. Trzynastozgłoskowce. Czy, czy pan ma dobre ucho i mógłby liczyć nam te zgłoski? Albo tak. Dobra, dobra, stary. Proszę Państwa, trzynastozgłoskowiec. Tak jak go rozumiecie i zobaczymy, co z tego wyjdzie. Nie.
Ding dong, ding dong, ding dong. Średniówka. Ding dong, ding dong, ding.
Kto to mógłby być? Nadchodząc Do mego małego domku. Już otworzyłam.
Ja jestem to ów. Ja, fryl.
W międzyczasie zrobię ciasto.
Zier będę ci ciachał. Ciach, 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 ciach.
Mamo Muminka, kochana moja! Ile cię trzeba ratować? To tylko się dowie! Strasznie dużo.